Te... Dobra, wyjebane.
I chuj, już na nią zarobiliśmy.
Zajebiście. Zrobiliśmy więcej niż na te sety. Spread. Spread. Przygotujcie się. Będziemy ich trzymać tak, żeby nie weszli na outpost. Defensywnie. Będziemy grać defensywnie. Nie damy im wejść. Nie damy im wejść na outpost po prostu i tyle. Nie damy im wejść na outpost. Taki jest plan. Ale bądźcie rozpredowani. Bądźcie rozpredowani.
Gówno sety mają.
Świetnie. Świetnie.
A reszta dziewięćset.
Tak, tylko przygotujcie się do tego, że będziemy zaraz pewnie spierdalali albo nas zaleją, kurwa, jeszcze większym czymś. Bo już się zaczyna powiększać. Dobra, dobra, dobra. Ile jest na nóżkach? Są na nóżkach, spoko.
Okrążają nas.
Zajebiście. Spokojnie, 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 spokojnie.
A nie, to pokaż.
Spokojnie. My będziemy się bić od strony S W, będziemy się bić od strony S W. Przygotujcie się do bomby w S W, przygotujcie się do bomby w S W, przygotujcie się do bomby w S W, przygotujcie się do bomby w S W i będę łapał za trzy, za dwa, za jeden.
Trzech od pleców.
Łapię? Dobra, wracamy na outpost, wracamy na outpost. Nie puszować, nie puszować tego, wracać na outpost, wracać mi na outpost, wracać mi na outpost. Wystarczy, wystarczy, wystarczy. I spread, i spread, i spread, i spread. Czekamy na cedeki, czekamy na cedeki, czekamy na cedeki.
Od N N mamy z dziesięciu. Od N S dziesięciu jest.
Od N S dziesięć tam są ładne I P, ładne I P, nie?
Nie, od N jest trzech.
Trzech. Są pekersi, nie obchodzą nas.
Czterech. A biją się nawzajem.
Przygotuj. Dobrze, przygotujcie się, przygotujcie się, będziemy zaraz bombić, będziemy, przygotujcie się, przygotujcie się, odhealować, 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 spread, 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 spread i będziemy bombić na S W za trzy, za dwa, za jeden.
Wyjebane.
Bomba na S W, bomba na S W, bomba na S W, pierdolny stack, pierdolny stack, wybombić mi to, wybombić mi to, wybombić mi to, wybombić mi to, wybombić to, wybombić, wybombić i wracamy na outpost, wracamy na outpost i odhealować, wracamy na outpost i odhealować, wracamy na outpost, odhealować i spread, i spread, i spread, i spread, i spread, zajebiste defensywki S C, zajebiście, zajebiście, spread, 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 odhealować heal potion, odhealować, odhealować, nie, nie lutujecie nic, bo się i tak wy, my się i tak wypierdolimy.
Nie lutuj jebanym healerem. Nie
To jest jebana Sparta, kurwa, to jest pierdolona Sparta, my się wyjebiemy, ale zobaczymy, ile się utrzymamy. Spread, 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 spread. Spread, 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 spread.
Walka o honor.
Zobaczymy, gdzie tutaj mamy coś do łapania. Zobaczymy, gdzie mamy coś do łapania.
Obijajcie z tego kół tymi łukami.
Wal, walcie Q z łuka, Q łuki, cały czas Q łuki, Q łuki, Q łuki. Nie marnujcie nic więcej, ale Q, nie upgrade'ujcie W. Będziemy bombić jeszcze raz na S W, będziemy bombić jeszcze raz na S W. Przygotujcie się, przygotujcie się, będziemy bombić na S W. Dobra, spierdoli na S C, na S K, na S K, na S K przez ścianę, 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 dobra, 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 git, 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 git. Git, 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 spread, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Spróbujcie przez ścianę, nie musicie wybiegać, nie musicie wybiegać. Jak, się, jak sobie tutaj staniecie, gdzie ja stoję teraz, to jest totalnie wystarczająco. Na pewno będziecie mieć zasięg, ja nie będę łapał dalej, nie mam zamiaru za nimi biegać, to oni muszą tu kurwa wejść i to przejąć. Mam wypierdolone. Na spokojnie, spread, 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 spread.
Nie stakujcie mi, nie stakujcie się tam, nie stakujcie się.
R D P S-ami.
Jak ja będę łapał bombę, to możecie kurwa wypierdolić. Ale nie teraz, teraz nie ma bomby. Przygotujcie się, przygotujcie się, będziemy łapać na S, będziemy łapać na S C, będziemy łapać na... Będziemy na S E, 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 na S E. Dobra, jeden, jeden, jeden. Wracamy, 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 wracamy na outpost, wracamy, wracamy, defensywki, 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 wracamy na outposta. Wracamy na outposta, wracamy na outposta, wracamy na outposta. Z której strony wchodzą? Nie, nie wchodzą. Gitara, dobra ściana, dobra ściana, spread, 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 spread. No kurwa, wchodźcie rzecz w nas. Będzie zabawniej. Rozpredujcie się, rozpredujcie się, nie, rozpredujcie się jeszcze troszeczkę, rozpredujcie się jeszcze troszeczkę. Będziemy wchodzić na S W bądź S K, przygotujcie się S W S, S W S w tamtą stronę, będę łapał za trzy, za dwa, za jeden. Jest tak, jest złapany stack, jest złapany stack, wybić to, wybić to, wybić to, wybić to, wybić to, wybić to. Dobra, trochę daleko, no tu jeszcze jakieś gówno weszło. Cofnąć, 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 cofnąć. Kurwa, jakiś chuj mi ich odbił. Nieważne, niech go zabiją. Zaraz będziemy się bawić dalej. Spread, spread, cały czas spread, cały czas spread out, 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 cały czas spread out. Cały czas spread out. Będę bombił na S W, będę bombił na S W, będę łapał na S W, będę łapał na S W. Będzie stack, je, będzie stack, będzie stack, będzie stack, będzie stack, będzie stack. Jest staczek, jest mały staczek, jest staczek, jest staczek, wybombione, wracamy, wybombione, wracamy, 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 wracamy.
A.
Zajebiście, zajebiście, zajebiście. I spread out, i spread out. Nie damy im podchodzić, nie damy, odchylujcie, odchylujcie mi S C P, odchylujcie mi S C P, odchylujcie mi S C P, dobra, zajebiście, spread out, spread out, spread out, spread out. Te łuki was nic nie biją, pamiętajcie, te łuki was nic nie biją. Będziemy bombić za pięć sekund, za pięć sekund będziemy bombić na S W. Będziemy bombić na S W za pięć sekund, za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Będzie staczek, będzie staczek, dawać, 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 dawać. Trzy osoby, trzy osoby, trzy osoby, trzy osoby, trzy osoby, jest git, wracać, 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 ale się rozperdują skurwysyny. Odhealować to, odhealować to, odhealować to, tego w nas, tego w nas, tego w nas, tego w nas, cestusy w nas, cestusy w nas, cestusy w nas, odhealować to, odhealujcie mi to, odhealujcie mi to, trzymamy ich, trzymamy ich, masz rozjemka, poszedł hełmik, poszedł hełmik, odhealować na środku, odhealować na środku, nie dajecie im wejść, nie dajecie im wejść, będziemy bombić na S W, będziemy zaraz bombić na S W, przygotujcie się do bomby, przygotujcie się do bomby za trzy, za dwa, za jeden, bombicie S W, bombicie S W, bombicie S W. Kurwa mać mnie odepchnął, skurwysyn. Dobra, wracam na outposta, odhealować outposta, odhealować outposta, jedna osoba leży, odhealować outposta, odhealować outposta, spread, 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 spread. Za dziewiętnaście sekund dopiero będziemy łapać. Spreadujemy, musimy ich utrzymać, musimy ich wytrzymać, musimy wytrzymać, musimy wytrzymać. Defujemy, ja stanę na S W, S C, weź S E, bo tu jest więcej osób, weź S E. Spread, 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 dobra enigma, healujemy, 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 będziemy łapać za trzy, Za trzy, bomba, bomba na, bomba na eskę, za trzy, za dwa, za jeden, bomba na eskę, bomba na eskę, bomba na eskę, bomba na eskę. Kurwa mać, ale się rozjebali. Wracam, wracam na outpost. Nie wychodź, Kuba, nie wychodź mi z outpostu. Dobra, nie mamy fajera. Wracać na outposta, wracać na outpost. Odhealować, odhealujcie, odhealujcie, odhealujcie. To w nas, Q, Q w to w nas, Q W to w nas, Q W to w nas, Q W to w nas. Palcie potki, jeżeli musicie, palcie potki, jeżeli musicie, palcie potki, jeżeli musicie. Postarajcie się ich, wy... nie wpuśćmy ich od S W, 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 nie wpuśćmy ich od S W. Bom, bombcie na S E, bombcie na S E, bombcie na S E, bomba na S E, bomba na S E, bomba na S E. Nie da rady? Yy, stańcie na N C, podejdźcie pod N-kę, podejdźcie pod N-kę na outpoście, postarajcie się odhealować, podejdźcie pod N-kę na outpoście.